Cześć, jestem Grzegorz Zajączkowski, to jest Marketing na luzie. W tym materiale opowiem Ci o ośmiu elementach, ośmiu rzeczach, których musisz zawsze przestrzegać, niezależnie czy puszczasz reklamę za pięćset złotych, czy robisz kampanię reklamową za sto tysięcy złotych lub więcej. Są pewne elementy przy tworzeniu każdej kampanii reklamowej, których trzeba się trzymać, ponieważ dzięki nim jesteśmy w stanie zrobić naprawdę fajną kampanię reklamową, a przede wszystkim taką, z której będziemy raz, że zadowoleni, a dwa, zwróci się ona nam w postaci oczywiście przyszłych zysków. Zapraszam Cię do oglądania tego materiału.
I kinda like you.
No dobra, zacznijmy od pierwszej rzeczy. Każda kampania musi mieć jakiś cel. I naprawdę nie da rady za jednym zamachem zrobić kampanii informującej, prosprzedażowej, przypominającej, rebrandingowej, czy jakby się nazwał. Zastanów się. E, oczywiście docelowo zapewne każda kampania reklamowa będzie miała sprzedawać i przynieść Ci określoną korzyść w postaci e, konkretnej kasy, ale czasami do tej kasy dochodzi się powoli. Czasami robisz listę mailingową, na którą zapisujesz ludzi, informujesz, uczysz, edukujesz. Później tak naprawdę działają inne elementy, które, że tak powiem, za Ciebie już sprzedają w postaci automatycznego marketingu. A czasami chcesz w radiu po prostu przypomnieć albo poinformować ludzi, że e, zmieniłeś adres, zmieniłeś siedzibę. Więc naprawdę najpierw zastanów się nad celem kampanii reklamowej, ponieważ on później e, będzie takim wyznacznikiem tego, co w kolejnych etapach powinieneś robić. Drugie, grupa docelowa. Nie mów mi tylko, proszę Cię, że e, Twój produkt jest dla wszystkich. Nie ma produktu dla wszystkich. E, nawet woda, e, którą oczywiście powiedzmy wszyscy pijemy, to jedni piją gazowaną, inni niegazowaną, jeszcze inni piją lekko gazowaną, inni jodowaną z magnezem i jeszcze mamy piętnaście różnych wód smakowych. E, drugim przykładem może być piekarnia. Też nie jest tak, że wszyscy, że tak powiem, jedzą chleb, to jedna sprawa, jeden je bułki, ale to proste rozróżnienie. Inny przykład. Jedni jedzą chleb bezglutenowy, jeżeli taki posiadasz, to może warto taką, taką ofertę puścić. Jeżeli posiadasz chleb wieloziarnisty, to jest powiedzmy dla tych, którzy chcą żyć zdrowo i dbają o swoją figurę. A może posiadasz kanapki w postaci kanapki takiej, która jest dla dorosłego, może jeszcze masz takie mini pakiety śniadaniowe, które można kupić dzieciakom i dać je na, jadąc rano, zawożąc je do przedszkola czy do szkoły, dać im takie kanapeczki gotowe, które będą w stanie zjeść, a nie wyrzucą połowy. Więc tak naprawdę już sam widzisz, przy samej piekarni tych produktów może być kilka i te produkty mogą być skierowane do różnej grupy docelowej, więc to jest bardzo ważne, żeby znać swoich ludzi, znać swoją grupę docelową, mocno się zastanowić, bo to zaoszczędzi Ci tak naprawdę pieniądze, a z drugiej strony też będzie wkurzało wszystkich innych ludzi, którzy będą non stop widzieli Twoją reklamę, mimo że nie są wcale tym tematem zainteresowani.
Miejsce emisji, kanał dystrybucji treści, czy jak byś to nazwał, w skrócie mówiąc, gdzie tą reklamę dasz. No i tu masz szerokie pole popisu. Możesz puścić ulotki, możesz puścić reklamę w prasie, możesz puścić reklamę w radiu, w telewizji, w telewizji ogólnopolskiej, lokalnej, kablowej. E, możesz puścić reklamę w internecie. Internet to jest w ogóle szerokie pojęcie. Mogą być to kanały social mediowe, mogą być to reklamy na konkretnych serwisach internetowych, mogą być to reklamy w sieci, w sieciach reklamowych, w sieciach afiliacyjnych, w programatiku, na YouTubie, gdzie tylko będziesz chciał tak naprawdę, ale oczywiście w zależności od tego, jaki będziesz miał cel, gdzie jest Twoja grupa docelowa, to powinieneś tak naprawdę sprawdzić, czy wziąć badania od wydawców prasy pod tytułem, jaki jest profil czytelnika, od właścicieli serwisów wziąć informację, jaki jest profil internauty, jeżeli posiadają takie dane. To samo idzie za telewizją, za radiem, te wszystkie rzeczy możesz sprawdzić. Natomiast gdybyś korzystał z takich systemów reklamowych jak Facebook, Google, no to możesz sobie sprawdzić tak naprawdę, jeżeli wybrałeś sobie tą swoją grupę docelową, to wchodząc w te systemy reklamowe zobaczysz, jak ona jest duża, porównasz sobie wielkość tej grupy, możesz porównać sobie oczywiście koszt dotarcia do tej grupy i tak naprawdę na, zbierając te wszystkie informacje, to jesteś w stanie określić, które, który kanał komunikacji wybrać, ale oprócz tego to nie jest tak, że się musisz zafiksować tylko i wyłącznie na Facebooku, tylko i wyłącznie na prasie, tylko i wyłącznie na, na Google'u. Przetestuj te rozwiązania. Pobaw się i sprawdź dopiero w dłuższym, dłuższej perspektywie czasu, czy to Ci się opłaciło, czy też nie. Testować i jeszcze raz testować. Mówmy po ludzku, mówmy językiem korzyści. Tak bym w skrócie opisał przekaz reklamowy, bo no, musisz dobrać sposób komunikacji do grupy docelowej, do której chcesz dotrzeć. Inaczej będziesz mówił do młodych ludzi, inaczej będziesz mówił do starszych ludzi, ale przede wszystkim musisz mówić językiem korzyści. Słuchaj, no nikt nie kupuje wody, żeby ją mieć, tylko kupuje, żeby ją wypić, bo jest spragniony. Nikt nie kupuje lekarstw po to, żeby mieć, tylko kupuje tak naprawdę zdrowie i wyleczenie się ze swoich chorób. Nikt nie kupuje, nie wiem, super kamery po to, żeby ją mieć, tylko po to, żeby spełniała pewne określone swoje zadania. Kupujesz GoPro, bo chcesz dużo kręcić w filmów akcji, czy też ewentualnie potrzebujesz lekkiej kamery, którą będziesz mógł zawsze zabrać na, na wakacje. Więc każdy produkt posiada jakieś swoje korzyści, które tak naprawdę zaspokajają pewne potrzeby, które konsumenci mają. Ewentualnie zawsze takie potrzeby można spróbować wywołać, żeby, zwłaszcza to jest przydatne, kiedy wprowadzamy nowe produkty. Dobra, jak będziesz robił kampanię reklamową prosprzedażową, to nic bardziej mnie nie irytuje, jak wszelkie rabaty maści pięćdziesiąt złotych, gdy wydajesz dwa tysiące lub trzy tysiące. Słuchajcie, jeżeli chcemy dać jakiś rabat, to dajmy taki rabat, z którego sami będziemy chcieli skorzystać, albo no nie okłamujmy się, ludzie nie są głupi, więc e, czy będziemy robili konkretne jakieś promocje, no to też dajmy takie promocje, z których ludzie będą chcieli skorzystać, a wy na tym nie stracicie, tylko jeszcze, że tak powiem, e, zarobicie, więc Dajcie też taki komunikat, takie promocje, takie rabaty, z których ludzie będą faktycznie mogli skorzystać, bo przez to będą traktowali Waszą firmę jako poważną, być może spróbują Waszego produktu, będą do niego później wracać, więc ważne jest, żeby dawać te komunikaty zrozumiałe, proste, zapamiętywalne, a jeżeli już mają przyciągnąć ruch do sklepu i zwiększyć sprzedaż i chcecie dawać promocje, to na litość boską dajmy takie, z których, z których nie będziemy się wstydzili sami skorzystać. Kreacja reklamowa. To jest taki moment, kiedy wiele firm myśli sobie, że można zaoszczędzić budżet, bo można zrobić reklamę do radia samemu, można wykorzystywać, e, wykorzystać swój telefon, nagrać fajną reklamę w formie wideo, no bo przecież to nie jest problem, skoro mamy tyle apek, które nam w tym pomogą. Sami też możemy nagrać podcast, sami możemy nagrać spot do radia, a tym bardziej sami zrobimy baner reklamowy do internetu, czy też reklamę w prasie, albo napiszemy artykuł sponsorowany. Niestety to nie jest takie proste, bo jednak trzeba wiedzieć i e, jakie warunki techniczne chociażby trzeba spełnić, e, tworząc reklamę wideo, czy ma być w pionie, czy w poziomie, czy, czy w innych rozmiarach, więc tych rzeczy i trzeba mieć też dobry sprzęt i pomysł na tą kreację reklamową, więc to nie jest tak, że każdy może ją zrobić. E, coraz rzadziej mi się zdarza, ale zdarzało mi się w mojej karierze, że przyszedł klient, który miał w ręku ulotkę i chciał z tej ulotki zrobić artykuł sponsorowany, e, post na Facebooku, ożywić to, zrobić z tego film animowany, e, zrobić z tego baner reklamowy. No bo to jest kwestia oszczędności pieniędzy. Oczywiście nie trzeba kilka razy tej samej treści mielić i przetwarzać na różne środki komunikacji. No ale niestety życie jest brutalne i trzeba to zrobić. Trzeba pamiętać o tym, gdzie tą reklamę puszczamy, trzeba pamiętać, do jakiej grupy docelowej, jaki jest cel, inne rzeczy, o których mówiłem. I na bazie tego tak naprawdę możemy zbudować swój przekaz i swoją kreację reklamową. Niezależnie, czy będzie reklama w formie baneru, filmu, czy, czy, czy spotu, czy artykułu w prasie. Natomiast jeżeli się na tym nie znasz, to warto pewne rzeczy przekazać fachowcom i no nie ma sensu na pewnych rzeczach oszczędzać, bo to oszczędność będzie tak naprawdę pozorna. Nieraz widzieliśmy reklamy, z których się śmiejemy i sobie w głowie pomyśleliśmy, że grafik musiał płakać, kiedy, kiedy to projektował. Natomiast jeżeli się nie znamy na tej reklamie, a i nie chcemy jej stworzyć samemu, a chcemy przekazać ją komuś, żeby ktoś tę reklamę zrobił, to skorzystajmy chociażby z takiego modelu, który nazywa się AIDA, który pozwoli nam albo ocenić pracę kogoś, albo ewentualnie pozwoli nam spojrzeć troszeczkę krytycznym okiem na to, co my zrobiliśmy. Model AIDA mówi nam o tym, że reklama powinna przede wszystkim wzbudzać uwagę, zainteresowanie, być zapamiętywalna i wzbudzać reakcję. Gdy tak sobie spojrzymy na takie elementy i w ten sposób zbadamy naszą kreację reklamową, no to będziemy mogli w jakiś sposób odpowiedzieć, czy ona była dobrze zrobiona, czy też nie. Natomiast nie, nie zmienia to faktu, że i tak warto testować różne rozwiązania i różne kreacje reklamowe.
No dobra, to ile na tą reklamę wydać? Oczywiście na początku pewnie sam zakładałeś jakiś budżet, że wydasz na to pięćset złotych czy sto tysięcy. Natomiast jeżeli pewnych warunków, które, o których wcześniej mówiłem, nie jesteś w stanie samemu ogarnąć, czyli samemu nie, do, nie umiesz sobie dobrać grupy docelowej, wymyślić przekazu reklamowego, nie masz w ogóle pomysłu na całą strategię reklamową, nie zrobisz samemu tego filmu, nie zrobisz samemu tego spotu w radiu czy tej kreacji do prasy, no to niestety te rzeczy powiększają Twój budżet, bo to nie jest tylko koszt druku w, w, w papierze, to nie jest tylko i wyłącznie puszczenie kampanii, czyli to, co wydasz w menadżerze reklam, czy, czy w systemie reklamowym Google'a te dwieście, trzysta, pięćset złotych, tylko ta cała otoczka, która jest wokoło tego, czyli tworzenie kreacji, wymyślenie grup docelowych, znajomość systemów emisji reklam, znajomość programatika, znajomość tworzenia kampanii reklamowych, znajomość e, tworzenia kreacji reklamowych, e, trendów w reklamie, to wszystko wpływa na Twój budżet. Więc jeżeli nie masz czasu na uczenie się, e, to nie jest Twoją pasją, wolisz ten czas poświęcić tak naprawdę na obsługę klienta czy zdobywanie nowych kontraktów, to uwzględnić to musisz niestety w swoim budżecie i to będzie powiększało ten budżet, więc myśląc o tym, ile chcesz wydać na reklamę, to musisz wziąć pod uwagę to, ile czasu chcesz spędzić przy obsłudze tej kampanii reklamowej, czy ewentualnie na końcu chcesz tylko ewentualnie rozliczyć daną agencję, firmę z efektów końcowych tej kampanii reklamowej. Natomiast musisz pamiętać o tym, żeby wcześniej jednak na jakieś te efekty się umówić, żebyśmy później nie mieli e, takiego zaskoczenia, że ty myślałeś, że będzie tak, agencja myślała, że jest tak, każdy przychodzi na spotkanie zadowolony, no i wychodzicie ewentualnie kończąc to spotkanie e, wielkim nieporozumieniem, bo każdy spodziewał się czegoś innego. Gdy już te wszystkie rzeczy spełniłeś i jesteś już na takim etapie, kiedy wystarczy wcisnąć ten czerwony przycisk pod tytułem start, to jeszcze jest taki etap, że zastanów się, czy aby na pewno jesteś do tego przygotowany. Ja nie mówię o stanach magazynowych, że, żeby te towary mieć na miejscu, ale to są wbrew pozorom proste rzeczy, ale myślę, że nieraz jako konsument też się spotkałeś z rzeczą taką, że przychodzisz do knajpy, czy do restauracji, czy do pizzerii, widzisz reklamę, jedna pizza za trzydzieści złotych, druga za, za darmo, a kelnerzy o tym nie wiedzieli, kucharze o tym nie wiedzieli, wychodzisz zniesmaczony i albo dany produkt miał być, jego nie ma, stany się wyczerpały. Więc jeżeli to nie jest Twój pomysł na reklamę, żeby w ten sposób budować napięcie, sprzedając różne produkty, to niestety pewne rzeczy musisz, o, o, o pewnych rzeczach musisz zadbać, powiadomić załogę, przygotować stany magazynowe, przygotować się do obsłużenia wielu zamówień, bo być może robisz to przez, przez internet, wysyłasz pocztą, to zabezpieczyć sobie umowy z kurierami, et cetera.
Ale jeżeli mówię nawet o tych podstawach, to jak puszczasz kampanię reklamową w internecie, to zadbaj, żeby o tak zwany landing page, czyli o stronę docelową kampanii reklamowej. Jeżeli ktoś ogląda buty konkretne za dwieście złotych na wiosnę, powiedzmy męskie, to jeżeli w nie ktoś kliknie, to on chce trafić na tą stronę z tymi butami za dwieście złotych, obejrzeć je sobie, ewentualnie dodać do koszyka, a nie, że ten człowiek musi trafić na stronę główną, na nowo wejść w wyszukiwarkę, przeszukać i wyszukiwać tych butów. No chyba że to jest Twój pomysł na kampanię reklamową i taką masz strategię, to, to oczywiście, że tak. Ja jestem jednak tego zdania, że skoro mamy tak mało czasu na wszelkie różne rzeczy i tak rzadko klikamy, powiedzmy, w te różne reklamy internetowe, to jak już w nie klikniemy, to sprawdźmy, żeby ten internauta w jak najszybszym czasie trafił do tego miejsca, do którego chcemy, żeby trafił. Ostatnią rzeczą, o której zawsze musisz pamiętać, to przynajmniej w przypadku internetu, to żebyś zadbał o analitykę, bo narzędzi do monitoringu tego, co się dzieje z naszymi kampaniami reklamowymi, z tym, co się dzieje na naszych stronach, jak przepływa ruch, jest od groma. Tylko niestety musisz je poznać i, e, i ewentualnie umieć zanalizować wyniki. Jeżeli tego nie umiesz, to też niestety to powiększy Twój budżet reklamowy i się umów z agencją, żeby oni Ci zanalizowali wyniki, dali Ci konkretne rozwiązania, co zrobić, żeby tą kampanię reklamową zoptymalizować. Natomiast Ty musisz pamiętać o tym, żeby, tak jak mówiłem wcześniej, umówić się na jakieś wyniki, jakieś rezultaty z kampanii reklamowej, ale Ty musisz pamiętać i to monitorować, sprawdzać raporty, dopytywać się, no bo to są Twoje pieniądze, to jest Twój interes tak naprawdę i dobrze, gdybyś jednak sprawdzał, co się dzieje z Twoją kampanią reklamową. Monitoring, analiza, optymalizacja kampanii reklamowej to jest takie minimum, co musisz zrobić, niezależnie w jakim medium to, to robisz i w jaki sposób komunikujesz się z rynkiem. Natomiast internet daje Ci jeszcze inną, bardzo fajną rzecz, która się nazywa remarketing, łączony jeszcze z automatyzacją działań reklamowych, pozwoli Ci zrobienie takiego automatu, że osoby, które trafią na Twoją stronę internetową, nie kupiły danego produktu, będzie ich śledziła ta reklama i będzie namawiała ich z powrotem do, do powrotu, ewentualnie daje im kuszącą ofertę, że tylko w skali kolejnych trzech czterech dni jest taka, a nie inna promocja i można ten produkt kupić, a może będzie podsyłała im inny produkt bardzo podobny, ale w innej cenie, więc zadbanie o remarketing, o automatyzację tego procesu reklamowego bardzo mocno może zwiększyć Twoją efektywność. Dobra, to jest koniec. Dziękuję, że wytrwałeś do końca. Niezależnie czy oglądasz to na Facebooku, na YouTubie, czy gdziekolwiek, to zostaw ten komentarz, zostaw tą łapkę do góry, zostaw jakiegoś lajka. To jest bardzo ważne dla mnie, ponieważ wiem, że spodobał Ci się materiał, wiem, mam motywację do tworzenia kolejnych filmów, a dwa, to wpływa na algorytm Facebooka, na algorytm YouTube'a.
To, czy Wy lajkujecie konkretne filmy, zostawiacie komentarze, udostępniacie, to Facebook, YouTube wie, że to jest wartościowa treść i dzięki temu ten film ma szansę dotrzeć do jeszcze większej grupy osób, a ja będę widział rosnące statystyki, będę się z tego cieszył. Dziękuję Ci serdecznie, trzymaj się, cześć, do zobaczenia w następnym materiale.